W sześćdziesiątym ósmym chyba roku poznała pani Edwarda Frya z Muzeum Guggenheima.
Tak.
I wspomina pani o tym, że jego wizja sztuki polskiej wydała się pani dosyć wąska, że zauważał w zasadzie dwa nurty, sztukę emocjonalno-surrealną i sztukę konkretu, tam Gostomski, Gierowski, Stażewski.
Tak. On po prostu on był otoczony w, w szponach ówczesnej Galerii Foksal. I to, co oni jemu pokazywali, to on widział, ale wyrwać go z tego, to udało mi się tylko cudem, bo Galeria Foksal była znana na cały świat bardzo szeroko i, i na tym opierali swoje zainteresowanie. I przyjeżdżali z tymi ludźmi przede wszystkim rozmawiali. No, bo to jest, bo to jest świat tak, no w tej chwili jeszcze, w tej chwili to jest w ogóle ogólnie, a wtedy było tylko <coughs> szczegółowo, <coughs> wyłącznie jeżeli chodzi o jakieś małe grupki. Ale te grupki krytyków sztuki to taką zazdrością się kierowali, e, zawiścią. I ja się z tym niestety miałam okazję bardzo przykro spotykać. Nawet, nawet Stanisławski, który miał wtedy tak wysokie, wysoką pozycję. <coughs> Jak przyjechała pani z Waszyngtonu, e, taka e, Boże, no, nie, nie, nie pamiętam już w tej chwili jej nazwiska, ale z, ona potem przyjeżdżała do Polski. Ja ją poznałam chyba na Biennale w Wenecji. I ona potem przyjechała do Polski, prosiła mnie, żebym ja pokazała jej różne pracownie. Chodziłam z nią po pracowniach warszawskich artystów. Kierowałam także do innych artystów spoza Polski, spoza Warszawy. No i ona, ona była siostrzenicą Kupki. No i w tej chwili uciekło mi jej nazwisko. Już dawno nie żyje. Starsza pani. Ja jeszcze wtedy byłam młoda w stosunku do niej. No i, e, no i ona mi potem opowiadała, że jak poznała Stanisławskiego, to jemu powiedziała, no tak, ale przecież tutaj y, piszę dużo o sztuce i taką książkę podstawową napisała Bożena Kowalska, a na to, y, na to Stanisław, ona mi powtórzyła, Stanisławski powiedział, no tak piszę, ale to są nie, nic nie warte rzeczy. I ona mi to powtórzyła.
Także <laughs> takie, z takimi rzeczami też się spotykałam. I każdy, kto to łapał tych zagranicznych i trzymał, żeby nie, nie dopuścić, żeby nie... No, nawet taki człowiek, który bardzo wysoko doszedł do, do, do stanowiska dyrektora najważniejszego muzeum polskiego właściwie, prawda? Bo tak można określić Muzeum Sztuki w, w Łodzi. To nawet on taką, takimi małostkami się, małostkowymi uczuciami się kierował. I to nie jeden przypadek. Spotykałam się z tym częściej. Ja nigdy nie byłam ustawiona i nigdy nie starałam się o to, żeby być w jakimś takim klanie, który się trzyma, tak jak, jak w tej chwili są też takie, prawda, klany, gdzie grupa ludzi, którzy się wzajemnie podpierają, bardzo wiele znaczy i może to znaczenie zyskać, dlatego właśnie, że jest grupą. Ja tego nigdy nie lubiłam, zawsze byłam takim wolnym strzelcem gdzieś na boku i bardzo sobie to do dzisiejszego dnia cenię.